Cześć, w dzisiejszym odcinku opowiem, jak bezkosztowo zupełnie zaprojektować dodatkowe zabezpieczenie w zdalnym dostępie, żeby zwiększyć swoje bezpieczeństwo przynajmniej trzykrotnie. Jak to zrobić? Po pierwsze, kluczowym elementem jest zmniejszyć potencjalny wektor ataku. Czyli jeżeli mówimy o połączeniach na przykład VPN-owych, czy też połączeniach nakowych wewnątrz firmy, to najbardziej podstawowym elementem, który na poziomie infrastruktury należy zrobić, to jest ograniczyć miejsca, z których ten atak może być wykorzystany, czy też przeprowadzony. Jak to zrobić? Jednym z bardzo niedocenianych elementów, które można wykorzystać, jest coś takiego, co się nazywa port knocking. I dla tych, którzy korzystają z MikroTika, to zapewne gdzieś się już z tym spotkali. Dla tych, którzy korzystają głównie na przykład z Fortineta albo z innych takich wyższej klasy rozwiązań dostępu zdalnego, ten mechanizm jest prawdopodobnie nieznany. A warto go rozważyć i powiem w tym odcinku, jak można zaimplementować go w sposób, który będzie również jak najbardziej użyteczny, czyli nie będzie wprowadzał dodatkowego poziomu trudności. No więc zacznijmy od wyjaśnienia może, co my tak naprawdę chcemy wykonać. Czyli sytuacja jest taka, mamy dostęp VPN-owy, chcemy, żeby nasi użytkownicy łączyli się zdalnie, no i mamy też jakieś firmy współpracujące, które na przykład monitorują naszą infrastrukturę i chcemy, żeby te firmy mogły się do nas łączyć, ale żeby to były tylko te firmy, a nie ktokolwiek inny. No więc możemy tu oczywiście przyjąć poziom ograniczenia na zasadzie tworzenia kont, tak trochę jak w dostępie aplikacyjnym. To mamy użytkownika i ten użytkownik może się zalogować do naszego systemu, ale interfejs do logowania wyświetlamy każdemu. To jest taki paradygmat, takie założenie podstawowe, które jest stosowane bardzo często, czy było do tej pory stosowane bardzo często, no ale sytuacja się zmienia. Mamy teraz dużo więcej ataków, mamy dużo więcej grup zorganizowanych, które mają potężniejsze narzędzia, mają lepsze finansowanie, potrafią wykorzystywać podatności, które są bardziej zaawansowane. W związku z tym chcemy podwyższać ten poziom bezpieczeństwa. Jeżeli się da, oczywiście bez jakichś dużych nakładów finansowych. No i teraz, jak to zrobić, jeżeli chodzi o ten kontekst port knockingu? To teraz krótko wyjaśnię, co to jest port knocking. Port knocking to jest taki mechanizm, który polega na tym, że ustalamy sekwencję danych portów dla danego protokołu, na przykład UDP albo TCP albo kombinację. Konkretne porty, na przykład 5030, 6020 i 62100.
I w tej kolejności ten, który chce dostać się do naszego zasobu, na razie jeszcze nie spinamy żadnego VPN-a, żeby w ogóle móc przepuścić pakiety, które ten VPN zestawią, to musi się w odpowiedni sposób z nami skomunikować. A co więcej, jeżeli mamy takie zabezpieczenie dodatkowe skonfigurowane, że ktoś będzie skanował nasze porty, to dodatkowo będziemy wrzucać go na taką listę blokowanych dla danego okresu czasu, na przykład na dobę. Chodzi o to, żeby wykluczyć możliwość dostępu do próby nawet dostępu do naszych zasobów na poziomie infrastruktury, czyli na poziomie sieciowym, wszystkich skanerów. Czyli jeżeli jest jakaś znana podatność, załóżmy, na koncentratorze VPN-owym czy na firewallu i ktoś ma już napisane narzędzia, jak tak naprawdę tą podatność wykorzystywać, to pierwsze, co musi zrobić, to wykryć, czy dany użytkownik, dana firma ma konkretnie ten rodzaj infrastruktury, który pozwala wykorzystać tą podatność. Czy krótko mówiąc ma tą podatność, czyli ma firewalla albo VPN-a, albo NAC-a w konkretnej wersji. I żeby to zrobić, no to najczęściej ten atakujący najpierw robi rozpoznanie, czyli robi rodzaj skanowania. Oczywiście, jeżeli zrobi to skanowanie w sposób taki subtelny, no to wtedy jest mniejsza szansa, że go wykryjemy. Jeżeli będzie robił to w sposób agresywny, czyli dużo portów w krótkim okresie czasu, no to go wrzucimy na listę i jego wynik skanowania będzie negatywny. Czyli on sprawdzi sobie na przykład wszystkie porty dostępne dla każdego z tych protokołów TCP, UDP, ale wyjdzie mu, że wszystkie są zamknięte. Mimo że możemy nawet udostępniać usługę na przykład VPN-ową. I teraz chodzi o to, żeby ten port knocking zaimplementować, ale też w taki sposób, żeby on był użyteczny dla nas. Czyli jeżeli mamy system zdalnego dostępu dla administratorów, no to tu sprawa jest dość prosta, bo my jako administratorzy możemy sobie napisać dany skrypt, który jeszcze powiążemy na przykład z zestawieniem tunelu i ten tunel będzie mógł możliwy być do zestawienia tylko w tej korelacji, czy w tym zestawieniu z konkretnym zestawem port knockingu. I jeżeli na przykład używasz WireGuarda, to to jest taki sposób, który jest bardzo fajny, bo WireGuard działa w takim kontekście, że on zestawia ten tunel, mimo że nie ma komunikacji, czy nie ma odpowiedzi, o może tak, nie ma odpowiedzi z drugiej strony. Czyli jeżeli zestawiasz taki tunel w WireGuardzie, na przykład ze strony klienta, takiego na laptopie, to ten tunel zawsze będzie pokazywany, że jest up, nawet jeżeli tak naprawdę on nie jest zestawiony. To chodzi o to, że w WireGuardzie ten tunel nie jest stanowy, czyli nie jest tak, że musi być wymiana pełnej informacji wszystkich poszczególnych kroków pomiędzy dwoma stronami, żeby się tunel zestawił, tylko po prostu każda ze stron zakłada, że jeżeli zrobiła te rzeczy skonfigurowane, to tunel jest zestawiony. Jeżeli Nie jest to prawdą, to po prostu pakiety nie przechodzą, nie ma komunikacji, ale z punktu widzenia interfejsu, z punktu widzenia systemu tunel jest. Więc to jest o tyle fajne, że nie wymaga nam zbadania, że dany port jest otwarty. Możemy zestawić sobie taki tunel, a w ramach wykonywania tego procesu wywołać dodatkowy skrypt, który będzie robił port knocking. Czyli w takiej konfiguracji mamy taki user experience, czyli użytkownik widzi to w dokładnie taki sam sposób, jakby tego port knockingu nie było, jeżeli nam wszystko działa prawidłowo. Jeżeli natomiast mamy taki scenariusz, że chcemy dla zdalnych użytkowników utrzymywać serwer WW, tu mówimy o takich zastosowaniach bardziej profesjonalnych, typu Fortinet, czyli na FortiGate zestawiamy ten tunel, albo na Checkpoincie, albo na Palo Alto, albo na jakimśkolwiek innym rozwiązaniu VPN-owym takim profesjonalnym. No to tutaj jest tak, że jeżeli mamy zablokowany port, to klient się próbuje do tej usługi, do danego adresu na danym porcie odnieść. Jeżeli to nie działa, no to mówi, no niestety nie udało się. I ewentualnie próbuje jeszcze raz, ale cały czas mówi, że tunel nie jest podniesiony. Natomiast ja chciałem wrócić do tego scenariusza interfejsu webowego, bo w rozwiązaniach profesjonalnych mamy dwa takie główne tryby implementowania konfiguracji na użytkownikach końcowych. Czyli mamy tam całą grupę laptopów, kilkadziesiąt załóżmy, no i nie chcemy podchodzić do każdego pracownika i mu instalować tam tego klienta i konfigurować. Nawet jeżeli robimy to w formie zdalnej, to nie chcemy robić tego per dana maszyna, tylko chcemy zorganizować to procesem. Jedna z możliwości, popularna bardzo, jest taka, że mamy interfejs WWW na przykład naszym koncentratorze VPN-owym, na firewallu i tam użytkownik loguje się, nie mając jeszcze żadnej konfiguracji VPN-a ani klienta, loguje się swoimi poświadczeniami domenowymi. I na tej podstawie jest rozpoznawany, kim jest i jaki rodzaj tego dostępu VPN-owego potrzebuje oraz jaki rodzaj konfiguracji powinien mieć przypisany. I robi się to przez interfejs WWW. Ale ten interfejs WWW, jeżeli korzystamy potem już z takiego grubego klienta, czyli mamy agenta na stacji końcowej i on zestawia VPN-a, to my ten serwer WWW na naszym firewallu czy koncentratorze VPN-owym potrzebujemy tylko na tą pierwszą fazę, na ten onboarding tak zwany. I tutaj bardzo fajnie może się sprawdzić port knocking w postaci takiej, że my mamy ten serwer WWW cały czas uruchomiony, ale on nie jest publicznie dostępny. Czyli krótko mówiąc, jeżeli ktokolwiek z internetu będzie chciał się do tego naszego serwera WWW dostać, to zostanie ten pakiet zablokowany, czyli on nawet nie będzie widział, że port jest otwarty. Czyli zwiększamy znacznie nasz poziom bezpieczeństwa. A teraz jeszcze przejdźmy do tego, w jaki sposób moglibyśmy wysłać tą informację do użytkownika. Czyli tutaj można by zrobić albo taki link, gdzie moglibyśmy uruchamiać taki skrypt, czyli na przykład wystawić inny serwer webowy, na którym mielibyśmy po prostu skrypt, który by w ramach przeglądarki wywoływał pewne połączenia, wysyłał po prostu pakiety na dane porty i w ten sposób otwierał, czyli moglibyśmy powiedzieć tak: drogi kliencie, czy nasz pracowniku, chcesz teraz podłączyć VPN-a, to ja tobie wyślę link, który masz kliknąć, a następnie zostaniesz przekierowany na serwer www, ten do onboardingu na moim firewallu czy koncentratorze VPN-owym. I w ten sposób otwierasz dostęp do tego serwera, ale tylko na czas tego zarejestrowania użytkownika do swojej sieci i zainstalowania mu klienta razem z profilem. A cały pozostały okres i cały pozostały internet nie ma dostępu do Twojego serwera webowego. Bezpłatne rozwiązanie, nie trzeba nic tutaj kupować, wystarczy tylko zainstalować rozwiązanie, które z Port Knocking zapewnia, open source, i odpowiednio przygotować sobie swój proces podłączenia klientów VPN-owych. To się dzieje dość rzadko, czyli jeżeli mamy pracownika, który przychodzi do pracy, no to najczęściej to jest moment, w którym jemu jest instalowany ten VPN. Jeżeli masz oczywiście inny przypadek, czyli na przykład zestawiasz wszystkie aplikacje na tym laptopie tego pracownika manualnie, nie ma żadnego tego narzędzia, procesu, nie ma żadnego ITSM-a, no to wtedy sam możesz zainstalować mu tego klienta VPN-owego razem z odpowiednim profilem, no i tu sam sobie możesz wtedy ogarnąć ten port knocking. Ale ważne jest to, że nie ma dostępu z internetu do Twojego serwera webowego nikt. Nikt oprócz tych, którzy konkretnie muszą mieć, a którzy konkretnie dostaną informację na dany okres czasu, że mają to zrobić i można to też oczywiście zautomatyzować w taki sposób, żeby ten port knocking na konkretnych portach działał konkretnie dla danego użytkownika przez konkretną ilość czasu albo grupę użytkowników. No i teraz, jeżeli byś taki mechanizm zastosował, to jesteś dużo bardziej bezpieczny, bo jeżeli chodzi o ostatnie na przykład doniesienia co do podatności na firewallach, koncentratorach VPN-owych, to one najczęściej dotyczyły API. A API jest uruchamiane na serwerze webowym, do którego ma dostęp każdy. No i to jest bezpośrednio duża furtka do potencjalnych wektorów ataku. Więc jeżeli zamkniesz sobie port knockingiem ten kierunek potencjalnego ataku, który może przyjść do ciebie, to automatycznie zabezpieczysz się wielokrotnie lepiej, jeżeli chodzi przynajmniej o ten element ataku z sieci Internet. Podobnie może być to wykonane, jeżeli chodzi o onboarding, jeżeli masz taki proces dla sieci wewnętrznej, czyli dla tych wszystkich końcówek, które potrzebują się jakoś skonfigurować do Twojego systemu, czy to nakowego, czy VPN-owego, czy jakiegokolwiek innego. W zależności od tego, jak to u Ciebie wewnątrz sieci działa, możesz ten mechanizm zastosować oczywiście nie tylko do VPN-a, ale do dostępu do dowolnego systemu webowego. Dlaczego to jest takie istotne? Bo dzisiaj bardzo wiele osób zakłada, i to widać zresztą też po implementacjach chmurowych, że wystarczy jedynie, jak zabezpieczymy się na poziomie aplikacji, czyli inny użytkownik będzie tam wpisany i on już nie będzie miał, czy ktoś, kto nie zna poświadczeń, nie będzie miał dostępu do tego systemu. No i to jest niestety nieprawda, dlatego że pokazuje doświadczenie różnych ataków, że wiele z nich jest wykonywanych, wykorzystując luki, które umożliwiają ominięcie całego mechanizmu uwierzytelniania. Więc ten dostęp do poszczególnych zasobów, jeżeli one są potrzebne tylko wybiórczo, można dobrze zabezpieczyć właśnie port knockingiem. Jeżeli masz do tego jakieś pytania, to oczywiście pisz w komentarzach. Na tyle dzisiaj i do usłyszenia, do zobaczenia w kolejnym odcinku.